Dobra, już powoli wchodzimy jakby w konkrety. Nie? Słuchajcie, fajnie jest zarówno robić sobie kursy, jak i wspinać już we własnym zakresie i do tego dokształcać się. Wtedy to najwięcej daje nam, czy robimy jakiś powiedzmy tam miks, to nie? Na zasadzie kurs, własne wspinanie plus jeszcze tam edukacja, no nie? Więc to wydaje mi się najfajniejsza opcja. Dobra, i przechodzimy teraz do tych etapów. To jest zmodyfikowana rozpiska. Wcześniej na poprzedniej prelekcji była podobna, teraz nieco ją zmodyfikowałem i zwróćcie sobie uwagę, że są różne możliwości dojścia do celów, które chcemy osiągnąć. Przykładowo tutaj chodziło mi, że jak dojść do zimowego wspinania w Tatrach. Nie? Czy to jest jakby był nasz cel. Być może ktoś nie będzie zainteresowany zimą, więc dla niego będzie wspinać się w Tatrach czy w innych górach latem. No nie? To już powiedzmy zależy. Ale jeśli chcemy dojść do jakiegoś etapu, to musimy podjąć jakieś odpowiednie kroki. Nie? Pomijanie tych różnych etapów może skończyć się dla nas nieco gorzej. No nie? Wręcz nawet śmiercią. Więc tu warto sobie uzmysłowić, na co możemy sobie pozwolić i tak dalej. Przykładowo, jeśli na przykład będziemy chcieli się wspinać w Tatrach latem, to musimy nabyć troszeczkę doświadczenia z różnych zakresów. Musimy zarówno umieć się wspinać, jak i chodzić po górach. No nie, o ile na przykład to chodzenie po górach to nie jest jakieś tam specjalnie duże wyzwanie, bo można zacząć powiedzmy od Beskidów, od Tatr, chodzenia po szlakach. Z czasem, kiedy już na przykład czujemy się pewnie, obeszliśmy jakieś tam fajne szlaki typu Orla Perć, czy już to chodzi mi o te bardziej eksponowane, czy powiedzmy dłuższe, możemy pomyśleć o chodzeniu poza szlakami w górach, Tatrach, no nie, można na przykład z przewodnikiem, lub na przykład pójściu w jakieś inne góry, Dolomity, Alpy, na jakieś tam powiedzmy trekkingi, nie? No opcji jest sporo. Mówimy cały czas o lecie, nie? Więc pod chodzenie, no, przepraszam, chodzenie w Tatrach dobrze jest mieć powiedzmy jakieś tam przygotowanie kondycyjne i do chodzenia. Nie? O tym sobie jeszcze powiemy później. Ale no już samo powiedzmy wspinanie de facto będzie bardziej wymagające, no bo poruszamy się w trudniejszym terenie niż jakiś tam powiedzmy szlak, czy nawet jakaś ścieżka. Więc tu Są różne opcje. No i dawniej takim klasycznym przykładem, jak mamy zacząć się wspinać w górach, no to szło się na kurs skałkowy, później taternicki, otrzymywało się tam powiedzmy różnego rodzaju papiery, no i które finalnie prowadziły nas do karty taternika i tego, że mogliśmy się wspinać bez żadnych obostrzeń w Tatrach. I jak w ogóle wygląda wspinanie w Tatrach? Bo różni się ono zdecydowanie od wspinania w wapieniu. Nie? Jeśli na przykład wspinaliście się na Jurze albo w Sokołach, to ci, którzy wspinali się w Sokołach, będą mieli zdecydowanie łatwiej, bo jednak wspinanie w granicie bardziej przypomina wspinanie w Tatrach. W Tatrach jest niby granit, ale tak naprawdę jest to granodioryt, czyli troszeczkę inna skała i różni się ona od granitu tego sokolikowego w ten sposób, że w Sokołach często kanty rys są obłe, nie? Czyli mamy okrągłą skałę. W Tatrach w praktyce w większości przypadków są ostro zakończone kanciki, nie? Na przykład tam rys, jest sporo krawądek o jednostajnych płaszczyznach, mega dużo zacięć jest, no nie? Właściwie mógłbym powiedzieć, że wspinanie w Tatrach składa się głównie ze wspinania w zacięciach, no nie? Albo na przykład sporo takiego wspinania w rajbungach, czyli płytach, no nie? Tutaj na przykład jest zachodnia ściana Łomnicy, ultra klasyk, hokejka, i zwróćcie sobie uwagę, że tutaj są też takie na dole wymycia. One od tam powiedzmy kapiącej wody z góry, no nie, czy tam spadających kamieni porobiły się, no nie, i też trochę wietrzenia, a tutaj może być powiedzmy krawądkowe wspinanie z prawej strony, jak już tam na przykład mamy zacięcie z rysą, nie, w której się wspinamy.